Plebiscyt cieszył się bardzo dużą popularnością. Słuchacze i czytelnicy nadesłali ponad 150 zgłoszeń. Kapituła nagrody przyjęła 139 zgłoszeń inwestycji, wydarzeń kulturalnych i sportowych. W pierwszym etapie plebiscytu oddano ponad 2500 głosów i wyłoniono top dziesiątkę w każdej kategorii. W drugiej, finałowej części plebiscytu oddano ponad 5000 głosów. Wydarzeniem kulturalnym roku 2014 w regionie został musical Dzieci Powstania 44. Wielkie brawa dla tancerzy Alternatywnego Teatru Tańca oraz studia musicalowego Luz, a także pani Joanny Woszczyńskiej, która była reżyserką i choreografką tego spektaklu. Scenariusz spektaklu powstał na podstawie wspomnień powstańców warszawskich poprzez piosenki walczącej Warszawy, których przygotowaniem zajęła się oczywiście pani Ada Pogoda-Kołodziejak, i taniec. Ukazano emocjonalną stronę powstania. Skłoniono widzów do refleksji i udowodniono, że patriotyzm jest trendy. A teraz chwila na trailer Dzieci Powstania.
Z młodej piersi się wyrwało, w ciężkim bólu i rozterce, i przed ludźmi uciekało, zakochane czyjeś serce. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Tę piosenkę, tę jedyną. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce, może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz, więc piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce. Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz, więc piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce.
Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce.
Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz, więc piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz, więc piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.